Witajcie serdecznie na kanale L Z parts A T V. Patrzcie, kto tutaj do nas przyjechał. To jest taki według mnie lider, lider tego całego, całego błotnego, błotnych spraw. I tak mi się wydaje, że po części czekałem mocno też na tą premierę, bo wydaje mi się, że to będzie godny następca Can-Ama na rynku. Tak skromnie mówiąc. Przyjechał do mnie Tomek, e, może nie, nie wiem, czy chce być pokazywać, czy nie, ale nasz <laughs> Tomcia pozdrawiamy, hej.
Nie ma problemu. Cześć wszystkim. Hej.
E, przyjechał się pochwalić no, swoim nowym zakupem. Wczoraj widzieliście też pewnie to na premierze w Nowi Motocentrum. E, no a po drodze właśnie teraz Tomek odebrał swojego kładzika. I mówię, Tomciu, no to podjedź do mnie, przynajmniej pokażemy ludziom, jak to wygląda. I powiem wam szczerze, no robi wrażenie ten kład, bo no jest przede wszystkim olbrzymi. No co robi wrażenie, co nie wiem, czy będzie na tych filmach, ja tak nie widziałem, ale jak w rzeczywistości się patrzy, ta opona jest gigantyczna, nie Tomek?
Tak, zobacz.
Kurczę, jak ręką nawet, nie?
Porównanie, jak ręką przyłożymy, nie?
Ona ma taki wielki ten ząb, to tak na pewno musi mega drapać.
pięć centymetrów ma.
To jest, to jest, to jest, powiem wam, to jest ta opona, która miała być w C F C na, e, w Mudzie, a ją...
Tak. Tak, tylko był problem z homologacją, nie?
Aha, był problem z homologacją i w, w końcu inne były założone, ale to była ta, co na tych materiałach prasowych opona w Mudzie, to teraz tutaj jest fabrycznie w tym nowym Loncinku. Jest kawał maszyny, nie? Kawał wielkiej maszyny, bedlock, no i konkretny wielki prześwit, który tutaj jest, nie?
Korzystając z okazji, zrobimy sobie A S M R
O! Dokładnie, tysiąc mud. Nie ma to tamto, no pięknie, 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 ale to wygląda konkretna maszyna, naprawdę.
i tutaj też.
Taki,
Spasowanie plastików jest rewelacyjne, nie?
no, spasowanie, to malowanie też. Dobrze, że wybrałeś, wydaje mi się, jasny kolor, bo wcale, wcale to nie będzie bardziej brudzące.
Ciemny się nie prezentuje tak jak w tym kolorze, nie?
Dokładnie, w tym kolorze. No to co tutaj dodają, też tutaj chłopaki pokazywali ten kuferek. Ten kuferek jest jak z, z X M R-a wkładany, tak samo tutaj się go wkłada.
Tak, tak, tak.
No tak samo macie w C F C, nie?
Tylko C F K jest rejestrowana na jedną osobę, a Loncin jest na dwie osoby i to dają od razu, już jest wpięte, zapinany jest na gumy.
No właśnie. Na dwie osoby i masz, no, kurczę, jest dosyć fajny, pojemny. Fajny jest.
Parę kiełbas się zmieści.
No, fajnie to wygląda. Jest tutaj osłona ta gąbka, żeby się nie uderzyć o nią. I, i jest, wejdzie tutaj, wejdzie trochę rzeczy, nie? I pod tym jest jeszcze jeden sowek, nie?
Tak, tak, już Ci pokażę. On jest akurat w pełni hermetyczny, z tego co chłopaki mówili.
Kurczę, to jest fajne. Mhm.
To wyciągniemy.
No.
Troszeczkę, troszeczkę jest yy, gorsze dojście, ale, ale jest, jest.
Gorsze dojście, nie? Ale jest, nie?
Jest tych schowków tutaj, tutaj wystarczająco. To jest bardzo, zobacz.
No, aż sobie...
Jeszcze nie dotykam dna, nie? Jeszcze nie dotykam dna.
Tutaj rzeczywiście może tak jak tutaj chłopaki z Nowi mówili, to by było fajne miejsce na jakieś ubrania, takie coś, co możesz wyciągnąć ręką, y, takich, nie?
Dokładnie.
Bo takie rzeczy, nie?
Dokładnie. Jest to hermetyczne, jest tutaj uszczelka wsadzona.
Mhm.
Tak samo tutaj w tym schowku, tak, tak, tu jest schowek.
A jeszcze tutaj, nie?
Tu jest schowek. Już nie taki wielki jak tamten, ale też jest hermetyczny.
Mhm.
Też ma uszczelki, ma gąbkę i gumę.
No właśnie, bo tym błoć... Tak.
Też zmieści się tu y, kilka najpotrzebniejszych rzeczy, nie?
No też się zmieści. Nie jest tu też taki mały, tak się by wydało. To jest wielkościowo, kurczę, nawet nie wiem, czy w Mudzie u nas nie jest takiej wielkości jak ten tu z tyłu.
Tak, tak.
I to ważne jest, żeby były te uszczelki, bo teraz jak gdzieś byłem, miałem zwykły schowek, to dowaliło się wszystko.
Dowaliło, no pewnie.
Musi być to hermetyczne, jak się jedzie w błoto, nie?
Tak, dokładnie. Tym bardziej, że ten kuferek jeszcze jest tak, że mamy trzy schowki plus według mnie bardzo fajne rozwiązanie, podwójny cup holder.
Mhm. Tak. Tak, tak, tak. Może ktoś powiedzieć, a po co mi to? Ale wydaje mi się, że jak wieziesz sobie na przykład termosik albo coś ciepłego, teraz jest zima, nie?
Oczywiście. Tak.
Nie każdy chce zimnego się czegoś napić, tylko coś ciepłego, nie?
Dokładnie, dokładnie.
To taki, kurczę, termosik tutaj to jest fajna sprawa i wtedy też nie, nie bierzemy wtedy sobie, nie wykorzystujemy sobie tamtych schowków, nie?
Dokładnie. O to właśnie chodzi.
No, a tutaj trzeba złapać, ale też zawsze przy tym wkładaniu, to spokojnie, Tomek.
Wiesz co, pierwszy raz to wkładam.
No, wiadomo.
<laughs> Także
Ale zapięcie jest tak samo, nie?
nie będzie to używane zbyt często.
No, w twoim przypadku, jak cię znam, to na pewno nie.
Nie, nie, nie.
<laughs>
U mnie, u mnie będzie bardziej wykorzystywany kuferek będzie wykorzystywany.
A raczej z żoną nie jeździsz, nie? Ale jest potęga. To, co mi się też podoba i tak chłopaki powiedzieli, to ta pierwsza siatka na tej, która złapie też jakiś syf wyłapie. Te lamele, lamele chyba podobne jak w C F C, no może troszeczkę szerzej. To też wyłapie wstępny brud. Tutaj jeszcze fajnie, bo złapie drugą stronę. Tutaj, że jest płasko do mycia czy coś, to też będzie fajne, bo spłynie.
Też oczywiście. Tak.
I to, że to ciepłe wywali też sobie tutaj na bok.
Tak, bo są kierownice, nie?
Tak, to, to też jest ok, nie?
Jeszcze jedna fajna sprawa, która mnie naprawdę ucieszyła, że zrobili, poszli już w tą stronę jak Can-Am, czyli zawieszenie jest bezobsługowe.
Mhm.
Nie ma tutaj kalamitek do smarowania, tylko są Siemens bloki włożone.
O, to fajnie.
Także nie trzeba tego smarować, są zup...
Bo w tym kana-, w, ka-, w Can-Amie dużo było w G dwa, nie? Tych kalamitek od zarąbania, nie?
Tak. W G trójce już tego nie ma.
Mhm.
Jedynie kalamitki są na, z tego co zauważyłem, na stabilizatorze z tyłu. Z przodu tutaj też jest stabilizator, ale najprawdopodobniej jeszcze w dniu dzisiejszym zostanie zdemontowany.
I z przodu. Ale to wiesz co, ja bym na swoim miejscu, Tomek, jeszcze trochę pojeździł na tym, zobaczył, jak jest z i, i bez, bo w, i no wykrzyż, w X M R-ze ja jeździłem, tutaj też są dosyć duże siły, bo potrafiło odkręcać tam tą panewkę, pamiętam, ale jest też zrobiony tak samo ten stabilizator jak w X M R-ze, w długim, nie?
Chodzi o wykrzyż, nie? Tak. Mhm. Rozumiem. Pokaż jeszcze, jak wygląda zapalanie się tylnego światła, bo to jest dosyć ładne.
O!
Zobaczymy to.
Powitanie.
Ładnie to wygląda. No ładnie to zrobił. No, fajnie to jest zrobione. I tak jest.
Światła są zaprojektowane bardzo fajnie. Dosyć szczerze, mocno świecą te lampy.
No.
Zastanawiam się jeszcze nad tym, czy w ogóle montować tu L E D bara. Wszystko wyjdzie w praniu, nie?
Poczekasz, nie? A co to tutaj mamy to?
To jest, są grzane manetki, które sobie zamontowałem.
Aha.
Poprzednio miałem w poprzednim kładzie w Odesie, yy, miałem Oxfordy.
Mhm.
Yy, o wiele droższe manetki, ale o wiele słabiej grzeją.
Aha. A to są jakiej firmy?
Kciuk to są beretty. To są beretty, yy, polecam naprawdę.
Beretty, aha. Mhm.
Yy, sterowanie poprzez przycisk, w zależności od koloru yy, będzie dana temperatura.
A tak, ileś stopni, nie? Mhm.
Jak przyłożysz sobie rękę, tak, podwójna, podwójna, podwójna jest grzana na pierwszym i na drugim.
A to też jest grzana mata? A, bo coś tak trzymam ręką i coś ciepło. Mhm.
Yy,
A masz tutaj regulację tego, tak?
tutaj jest guzik, tak, żeby nie był tu nigdzie na wierzchu, tylko tutaj przy ładowarkach, nie?
Stopniami. Aha, okej. Przy ładowarkach jest włożone.
Jest tu, jest tu U S B zwykłe, U S B typu C
Mhm.
i na zwykłą zapalniczkę.
Na zapalniczkę, nie?
Tak.
No i fajnie, elegancko. Wyświetlacz też.
Od razu wyprzedzę, wyprzedzę tutaj pytania i, i, i jakieś tam spekulacje co do tego cup holdera.
Mhm.
Tak, są dziury. Są dziury, które będą yy, odpuszczać sobie wodę, która będzie się tutaj zbierała podczas jazdy, nie?
No i dobrze, nie?
Także nie będzie się tu nic zbierać.
Ale to wiesz, no jak będziesz miał zabezpieczone, to, to też, no później tak idzie do mycia, no to tak, tak samo później sobie wypłukać czy coś, nie?
Tak.
Wyświetlacz, no co, no proste, podstawowe rzeczy, nie? Gdzie, gdzie masz, nie?
Można tutaj, do, dotykowe są tylko tutaj ten set i A D J, to są ustawienia, także nie ma takiego problemu, że wjedziemy gdzieś w błoto, kapnie i będzie nam tutaj przeskakiwało yy, funkcje różne, nie?
Tak? Aha. Mhm. No rozumiem. Mhm. Czyli są tutaj tylko te dwa jakby, to są pewnie nie jako wyświetlacze, tylko jakieś takie przyciski, i, które są jakby wbudowane w tym wyświetlaczu.
Można, przytrzy-, można tutaj albo naciskać, albo przytrzymać i zmieniają się funkcje w zależności, czy pokazuje kilometry, czy trip z danego dnia.
Mhm. Rozumiem.
Yy, fajnie pokazuje.
A temperatura jest od czego? To jest od silnika czy od paska?
Temperatura pokazuje tutaj na dworze.
Aha.
Yy, tu pokazuje spalanie, o tyle fajne jest.
Okej. Mhm.
Godzina, yy, wspomaganie kierownicy jest sterowane tutaj trzystopniowe z guzika tutaj.
trzy stopnie, tak? A z tymi, no to fajne.
Tu jest na guziku zamontowane.
Nie, że nie trzeba nigdzie szukać, tylko masz to zaraz pod ręką, bo w innych, w innych musisz wejść w wyświetlacz, zmieniać te i dojść, żeby sobie coś zmienić.
Tak. Tak, a tu masz bezpośrednio z guzika.
Mhm.
Co jest tutaj fajne, yy, ten uchwyt, ten uchwyt do w błocie, jak się zakopiesz, to można się tutaj trzymać.
Ta łapka, nie? Do przechylenia, nie? To zademonstruje kolega, jak się właśnie... Tak, tak, tak.
Dodatkowo
Amerykańcy niektórzy mają nawet tą manetkę przeniesioną na tamtą stronę też, że, że wtedy.
tak, zdublowane to też mają, nie?
Tak, mają zdublowane, dokładnie.
Fajnie, bo są te blokady na gripach, że jak będziemy mieli rękawiczkę brudną z błota, to się nie wyślizgniemy i możemy go ciągnąć, żeby złapał przyczepność.
Tak, to się nie wys... Tak, ciągnąć wtedy, nie?
Co jest fajne, napędy załączane już są tutaj, jest silniczek.
Mhm.
Załączane to jest tak samo jak w Can-Amie.
Mhm.
Ze skrzyni biegów.
A, i też wyciągasz to tak w ten sposób, już.
Tak, już pomyśleli, już pomyśleli o tym, żeby to właśnie w ten sposób montować na, na spinki.
Mhm.
Tu jest zapinany, zapinany napęd.
Mhm.
Jest tutaj użyty torsen, czyli jest tu napęd, można powiedzieć, quattro, tak jak w Audi.
Mhm. Mhm.
Yy, dyfer dopinany jest tylko yy, przez elektromagnes.
Mhm. Mhm.
Nie ma tu żadnego silniczka, tak jak w C F-ie, czy w in-, co się potrafi spierdzielić, albo w Odesach, czy w innych tych chińskich kładach, tylko jest dokładnie załączany jest tutaj, a tu jest tylko dopinanie przez elektromagnes, jak jest w Can-Amie Forlock.
Tak, co się potrafi spierniczyć. No. Tak, tak. Bo i mam wszystko na jedną, na jedno kopyto, nie? Mhm. Mhm. Czyli tutaj sobie jakby blokadę dopinamy tą wtedy, nie? Mamy tak, napęd na cztery wtedy wpięty i jak przełączamy, to na sztywno tym, jak wypniemy, to mamy przedni na sztywno, tak?
Tak. Spina. Tak, dokładnie, dokładnie.
Tak, ja wyłączę, ok. I też słychać, tam chodzi sobie ten, ten silnik przy tym, nie?
Tak, tak, no bo tu jest ten silniczek, nie?
To, to jest naprawdę, kurczę, fajna sprawa. No silnik, co wam tu będę pokazywał? <clears throat> Silnik jest w V K, jak i u nas w C F C. Też podobna konstrukcja, to może ta bardziej zbliżona do Can-Ama, nie?
Tak, to jest silnik stricte od, y, loncinowski.
Taka, nie?
On nie podaje w informacjach, że jest to jakaś kopia, czy na licencji.
Mhm.
Po prostu to jest silnik Loncina, nie?
Mhm. No ale z tego co słyszałem, to z tym Loncinem silnikami nigdy nie było problemów, nie? Żeby chyba od, od początku, nie?
Jak dbasz, tak masz.
Dokładnie, nie?
Ja wychodzę z takiej zasady.
Więc no, wydaje mi się, że pod względem właściwości takich do błota to jest naprawdę mocny konkurent dla naszej C F-ki Muda.
Jest lżejszy, to jest
A jest lżejszy, bo ma czterysta czterdzieści na, na sucho, tak, tak.
czterysta czterdzieści kilogramów. Tak, na sucho. Mhm.
No, jest lżejszy od, od naszego. Z tego co wiem, jeżeli ten torsen naprawdę tu tak dobrze działa, jak mówi, czyli tak wam najprościej wytłumaczę, słuchajcie, jedno koło trzyma się na ziemi, jedno jest w powietrze. W Mudzie w C F C najnowszej to koło na górze nie kręci się, a to co ma kręcić stoi. <clears throat> Ten torsen jest po to, że jak to macie w górze, to to będzie kręcić, czyli wyjedzie.
I tak będzie się kopał.
I będzie się kopał, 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 aż wyjedzie. Niestety w naszej C F C w wersji Mud stoimy. Jeżeli ten torsen tu tak działa, to tym kładem wyjedziemy. Więc no dla mnie też dlatego jest ten kład tutaj na kanale, bo, bo uważam, że to jest najbardziej zaawansowany na tą chwilę kład do bagna, do błota chińskiej produkcji. Można by powiedzieć, nie?
Dzisiaj były robione na torze w Niegowoniczkach testy przez chłopaków właśnie z Nowi Motocentrum.
Znowu? Mhm.
Pozdrawiam Michała Joziego.
Mhm.
I dostałem informację, no wiecie, ci co y, żyją w tych tematach, wiedzą, jaki jest teren na Niegowoniczkach i bez, bez pałowania tej maszyny przejechali przez y, każdą dziurę, nie?
Tak, bo my jeździ... Tak, bardzo przeklęte błoto. Błot... Tak, tak. Jeszcze...
Stawia go, stawia go do pionów w wodzie, tak jak Can-Amy, także no zobaczymy.
Mhm. Mhm.
No to jest bardzo, mamy tutaj, wiecie, taki tor, gdzie można bardzo szybko zweryfikować. No powiem Wam tak najprościej, maszyna, która jedzie bez relokacji tam na te błota, po przejeździe całego trzeba myć chłodnicę bez zalepiona, od razu wali temperatura do góry, więc to jest typowo taki błotny tor. Jeżeli to tak jeździ jak chłopaki, a pewnie za dwa dni u nich na kanale pokażą ten filmik, cały to zobaczycie, jakie to są tereny, o czym my mówimy.
Będzie, tak, tak, tak.
No ale co będziemy zdradzać, oni mają na pewno jakąś wizję na ten filmik. Kawał wysokiej, wielkiej, potężnej maszyny, no i w dobrej cenie, bo tam jest chyba ten plac pięćdziesiąt dwa tysiące. Wiecie, silnik silnikiem, koła kołami, kupicie. Relokator czy taki, no dobra, też się to załatwi, ale jest tu jedna rzecz, dlatego bardzo prosiłem Tomka, żeby podjechał. Jest ten Torsen. Ten quad w Rosji, ponoć w ostatnim czasie, bo tam były jego początki testów, wygrał bardzo dużo takich imprez typowo błotnych.
Tak, tak, tak.
Tam ma, od roku jest w Rosji, on tam wygrywał chyba nawet z Kanamami, jeździł tam C F-ki, Kanamy, no cały świat, wiecie, no tam Rosji, Rosjanie mają dużo też chińskich tych wynalazków, można na początku, oni dostają na testy, te takie rzeczy.
Od roku już jest w Rosji.
Jest bardzo dużo filmików, możecie sobie wpisać Loncin tysiąc mud rosyjskich, rosyjskojęzycznych, gdzie zobaczycie, jak ten quad jedzie. No ale to jest pierwszy teoretycznie quad, który chiński, któremu kręcą się z, dwo-, z przodu dwa koła bez zapiętej przedniej blokady, czyli mamy napęd na cztery, jedno koło nam trzyma, to w powietrzu się kręci, to co ma kręcić też kręci, czyli takie alawisko, tylko zrobione w sposób inny, jak tu Tomek mówił, jak w quattro. Też sobie możecie wpisać w YouTubie, jak działa napęd Torsen, albo quattro, albo Torsen, nie?
Quattro, Quattro, bo stare, stare modele Audi były właśnie, yy, napęd przenoszony był za pośrednictwem tego Torsena, yy, te wszystkie starsze modele Quattro, nie?
Tak, tak. No, więc tam zobaczycie sobie, jak wygląda w ogóle technika tego, na czym to polega, nie? Ale jeżeli tak jest, jeżeli tak jest i oni to tak zrobili, to uważam, że to jest w tej chwili e, zwycięzca w, w, w terenie, bo no mówimy o chińskim, nie wiem, czy on wygra z X M R-em, oczywiście nie będziemy się tu nie wiadomo rozbijać w chmurach, jak to jest, bo są pewnie jakieś niuanse, o których jeszcze nie wiemy, Tomek też zobaczy, jak się użytkuje to, ale no to jest jeden z takich, którym uważam może pełnoprawnie konkurować, pełnoprawnie, on ma po prostu w tej chwili wszystkie właściwości takie, jakie powinny być do błota, więc tu Tomek pewnie na...
Dokładnie. Włącznie z szerokością opon, bo tu jest zastosowana właśnie jedna szerokość opony, czyli dziesiątki, tak jak w Kanamie.
A właśnie, nie? Jedna szerokość. Tak, tak. W Kanamie, w Kanamie G dwa X M R są dziewiątki chyba, czy dziesiątki, może nie wiem tam, my, ale...
Nie jestem pewny, ale chyba dziesięć.
Tak, ale są tej samej szerokości. To, co widzicie, ja zawsze mam u siebie nawet założone, są tej samej szerokości przód, jak i tył. W nowym Kanamie, najnowszym, Kanam poszedł teraz szersze w tył.
Szersze. Mhm.
Teraz daje szersze. W G dwa w X M R-ach miał te same, w Renatach, Renegate'ach tak samo szerokości te. No teraz da, poszedł w szerokie.
Ale na żywo, powiem wam, to jest taki kawał opony. Ja myślałem, że to jest taka Zilla, a to jest kurde dwa razy Zilla.
Dwa razy tak.
Dwa razy Zilla. Jak ktoś ma w Zillę, to jest dwa razy grubszy i no może nie dwa razy wyższy, ale no dużo wyższy też ten bieżnik. Kawał opony.
Nie idzie ich w ogóle kupić u nas w Polsce. Tutaj ciężko są dostępne, ale ze względu na to, że yy, sprowadzili tu tego muda, te opony już teraz przyjdą na rynek i będą dostępne do kupienia.
No właśnie. Mhm. No właśnie. No to, to jest naprawdę, bo ja chętnie bym taką oponę, jak ktoś by jeździł po błotach, to chętnie by taką kupił. No i to, co wam jeszcze też powiedziałem, patrzcie, u mnie na kanale robiłem te H D P przez środek. E, mówiłem wam, po co do błota nam są podstopnice. Tutaj nie ma. Zrobili tylko wzmocnienie rur, żeby może tego plastika nie wyrwać, plastiku, tworzywa.
Tak, to jest po to, żeby nie połamać. Mhm.
Ale widzicie, w każdym typowo błotnym, patrzcie, jest wszystko na prześwit. To jest po to, że jak przyjedziesz do domu, żebyś się nie zamartwiał, jak tam wypłukać ten marazm, ten syf, nie?
Przez środek idzie w jednym, w jednym kawałku ta płyta. Nie ma, nie ma łączenia, jest w jednym kanale.
To też fajnie. Nie ma łączeń, nie? Że jest jedna twardość przez całość, to jest też fajne.
Tak.
No przy demontażu wiadomo, bo trzeba będzie od początku do końca odkręcić, nie?
Ale to nie problem.
Ale to, to nie jest problem. No i tu jest tworzywo. No i tak jak ja robię, ósemka. Już czuję w ręce.
Tak, tak.
Ósemeczka przez sam środek. No kawał. No ten z tyłu dyfer też potężny. Ten stabilizator jest taki, w Can-Amie on jest odwrócony o dziewięćdziesiąt stopni. Bo on jest nie tu, a tu. Czyli tak jest w drugą stronę chycony. Ale no widzę, że mocno się sugerowali też. No,
Jakość, jakość spawów, jakość wykonania tego za te pieniądze to naprawdę jest zrobione rewelacyjnie.
no widać, widać, że to nie są te nasze rureczki takie, jak się kupuje u nas na rynku, cienkościenne, tylko widać, że to jest kawał rury, nie?
Tak.
I tym bardziej mnie to zastanawia, jak oni uzyskali tą wagę, bo wbrew pozorom, powiem wam, nie jest to takie łatwe.
Dokładnie.
Nawet nowe Can-Amy teraz mają czterysta czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt, one zgrubły.
Pojadę na wagę i go zważę rzeczywiście, ile waży teraz, nie?
No.
Będziemy widzieć.
Więc, więc, więc to jest fajne. I widzicie, tutaj też nie ma tych nie wiadomo e, wstawek takich gąbczastych, które mają być, a uważam, że to jest w ogóle do błota niepotrzebne. Taką powierzchnię będzie łatwiej umyć. Też jest fajne. No, słyszałem też, że tu jest trzydzieści trzy litry, no to dużo, nie?
Tak, jest trzydzieści trzy litry bak, no.
Duży, duży bak, no <clears throat> też mocny motor, bo on ma ile tych koni?
sto dwa konie.
sto dwa konie, nie? C V T podobne do nowej cewki u nas z G trójki. No to więc
Ale też przełożenie zmienione. Zauważyłem, że startuje tak jak ze Stage dwa, troszeczkę z wyższych obrotów.
z wyższych.
Tak, z wyższych obrotów jest podobno zmieniony. Na pewno jest inna skrzynia niż w standardowym Loncinie tysiącu.
Mhm.
Są inne amortyzatory i zmienione właśnie te, zmienione właśnie te przełożenie, nie?
Mhm. No bo właśnie tutaj wiecie też może dla tych, co nie wiedzą, e, po to te stage też dajemy, żeby one trochę tak z wyższej prędkości mógł Startnąć, jak już będzie zagrzebany, to mu będzie łatwiej wy-, wyrwać się z tego marazmu, niż jakoś tam powolniejszymi obrotami, żeby ten silnik mógł się bardziej, szybciej wpakować na obroty i mieć tą siłę, żeby pociągnąć, nie?
Polecam naprawdę, bo jeżdżę na stage'u od Łukasza. Ja akurat poprzedniego quada miałem Odessa. Najpierw zamontowałem tam stage'a dwójkę, później jak tylko wyszło, zamontowałem stage trzy i byłem mega zadowolony.
Mhm.
Naprawdę różnica jest bardzo odczuwalna.
No jest to, uważam, fajna rzecz. Poza tym, wiecie, nie trzeba tego mocno reklamować, sami siebie później, o, jak to mówi, poczt, pocztą pantoflową, każdy, każdy, każdy wydaje mi się, że jest zadowolony z tego.
Z polecenia.
Ale no kurczę, fajnie, że Tomek mnie odwiedził, bo na żywo bardzo fajny quad. Uważam, że do błota jakbym teraz miał kupić i mówimy o tym, jakbym jeździć miał do błota, wybrałbym Loncina. Wybrałbym Loncina, bo jest najbardziej chyba przygotowany, mówimy tak technicznie, bo mówię Wam, same te stopnie, jest to tak, jak ma być. Eee, ten relokator, no to mówię, kwestia gustu, tutaj się nie będę nie rozpisywał, nie wiadomo. Ten torsen, no to jest piękna historia. Te wstawki nawet, zobaczcie, no nie mogli tego w C F C w mudzie zrobić, że jak właśnie ktoś ściągnie to, to żeby mógł sobie to złapał, złapać, no to też, też jest fajne. To tutaj handbarów tak samo, jak mówili właśnie w, w Nowi, nie trzeba, bo do błota to nie jest ważne, żeby one tutaj były. Aczkolwiek każdy
Ale będą, będą, bo pasują idealnie z Odessa, tylko trzeba prawy zamontować w, na lewą stronę i odwrócić do góry nogami.
odwrócić do góry nogami.
Pasują idealnie, nie haczą o relokator i
Mhm. Też sobie może wyłącz sobie, bo cały czas grzeją.
trzeba przytrzymać.
To jest fajne, fajnie. Teraz te manetki mają zarąbista sprawa.
Tak, tak, beretty są naprawdę fajne.
To tak chciałem Wam pokazać, no bo, bo czemu nie? Czemu nie pokazywać fajnych rozwiązań? Są fajne rozwiązania, trzeba pokazać. Kurde, ten emblemat tego wilka też robi takie, takie wow, nie?
No.
<laughs>
Jak Hellcat w Dodge'u. <laughs>
Dokładnie, jak Hellcat, nie? S R T, kurde, to prawdziwe S R T kupiłeś. Ładnie wygląda. No więcej, no wiecie, światła, to wszystko, no to... O, i ta, ta wyciągarka chyba, co mówiłeś na początku.
Tak.
Kurde, dla tych, co zaczynają, to jest zajebiste.
Zademonstrujemy może to.
Patrzcie, nie jesteś na kładzie, nie wiesz, w którą stronę się zwija. I teraz zwijamy ją, nie? No i trzyma, nie?
Cały czas trzymamy guzik.
O, patrzcie.
Ona się sama wyłączy.
A trzymacie, on dalej trzyma Tomek guzik, nie? A to się samo zła...
Tak.
Czyli nigdy sobie nie wyrwiesz na siłę, nie?
Dokładnie. Jeszcze jedna, jeszcze jedno bardzo fajne rozwiązanie tutaj jest. Z tego względu, że zabudowane jest tutaj całe nadkole, ciężko byłoby przekręcić sprzęgło w tej wyciągarce.
Mhm. A, no właśnie, no, no.
I jest tu rozwiązanie takie, że po prostu szarpiemy to i mamy dostęp do sprzęgła, przekręcamy i cała filozofia.
Aha.
No to też, to, to fajnie, fajnie o tym pomyślę. Jak się tam coś chcesz uszkodzić czy coś, żebyś miał ten dostęp, nie?
Tak, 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 tak.
<clears throat> To jest dobre.
Jest ona wyżej zamontowana. W standardzie jest tutaj, ale tu ze względu na wyniesienie tej chłodnicy do góry zrobiło się miejsce i zamontowali ją w tym miejscu tutaj.
Mhm. Tak, tak. <clears throat> No pamiętajcie, jak jest ileś błota, <clears throat> to sobie pomyślcie. Musisz rękę wsadzić. Tam jest zimno, nie zimno, ale trzeba, rękawiczkę masz już zamoczoną. Więc to też, też jest po to wyżej, żeby nie, nie moczyć się tak do końca w tym, zanim tam będziecie używać.
Oficjalnie będzie to oczywiście tutaj gdzieś wyżej zamontowane.
Tak, bo my zawsze przenosimy sobie później, nie?
Przenosimy wyżej, tak, żeby nie było problemu z dostępem.
Bo żeby składu jak sięgniesz, to żebyś miał gdzieś tu linę, żeby złapać ją, nie?
Dokładnie. Są takie bardzo fajne gumowe uchwyty, można je tutaj zamontować i tu będzie ten hak.
Mhm. To jest też fajne. No materiały fajne, miłe w dotyku. Tutaj ala takie karbon. Też widzieliście tam na filmiku nowi, jak się wygląda to pod spodem. Ja też chciałem wtrącić taki temat, że widziałem gościa, e, takiego fajnego jednego Rosjanina, który pierwsze co to podpiął dymiarki.
Tak.
I wszędzie było szczelne, tylko wiesz, gdzie miał ten mały taki jakby wyciek tego dymu? Tam, gdzie jest spust pod airboxem.
Tak, wiem, widziałem ten film.
Tu może jeszcze pokażemy ten airbox, kurczę.
Widziałem. Jasne.
To jest też, może wam pokażę, jak tu wygląda dostęp do filtra.
Pociągnij tam do tyłu.
Czekaj, do tyłu. No to tak, chwila.
O, mamy.
Ok, wyszło. Jeszcze wam pokażemy, bo y, uważam, że ten dostęp do airboxa jest tu też fajny. Też wszystko tu zabudowane. No wiadomo, to odgrzanej kanapy. Cewka, fajnie, że jest ta cewka tu. To jest fajne.
Cewka jest jedna tu, a druga jest tutaj od nadkola.
A druga jest od nadkola.
Tylko zabudować trzeba ją.
No tylko już za tym jest pewnie, nie? Trzeba zdjąć, nie?
Nie? Pociągamy tylko do siebie.
I mamy, nie? I patrzcie, jak fajnie jest zrobione.
Jest to naprawdę szczelne.
O, tylko na razie złapane. Dosyć, nie? Powoli.
Jest szczelne, jest. Jest tu guma, y, uszczelka gumowa i piankowa, nie?
O, i jest guma z wargą podwójna, no. A nie u nas dali, kurde, takie to trochę słabe. No chyba w Mudzie, w C F C jest inne, ale taki gąbeczkowy filtr, nie?
Mhm. No i mamy, mamy już filtr, nie? Można go tak zdemontować.
O, i tutaj jest do gardziela wejście. Ładne. I patrzcie, dali gąbkę, dali, a u nas, kurde, ten papier cholerny, nie?
Dali. Tylko trzeba ją nasączyć, nie? Wtedy dłużej będzie służyć.
Tak, tak. I też wyłapie tam jakieś syfy, nie?
Tak, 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 tak. Dokładnie.
To jest fajnie zrobione. Śrubami też takimi fajnymi poskręcane, które się odkręcą za ileś tam razy wam nie, nie pęknie czy coś, tylko dosyć to wygląda.
Dokładnie.
No idą do przodu ci Chińczycy, no. Naprawdę.
Prześcigają się jeden drugi, nie?
Jednego drugiego, no. Kto będzie lepszy. No na tą chwilę uważam, że Loncin do błota jest najlepszy, ten mud. E, jak już taką zrobił rewelację w tej Rosji, tyle, tyle zrobił różnych wyników, to wydaje mi się, że i tu w Polsce też już swoje udowodni.
Dokładnie.
Kurde, ale te tutaj po stopnicy, jaki kawał aluminium jest. Nawet dali nakładkę na to, no.
Jest, jest fajnie to zrobione, no nawet na hamulec jest nakładka, nie?
No. Jest to nieźle. Kolorek fajny.
Fajny. No i według mnie lepiej prezentuje się w tym kolorze niż ten y, srebrny, nie?
Mhm.
Ale śmiało można jechać do Nowi Motocentrum, są tam y, sprzęty wystawione na pokaz, można sobie pooglądać.
Master Torque.
W sobotę chłopaki będą robić taki event, będzie można podjechać sobie do Nowi Motocentrum.
Mhm. Tak. Jutro chyba, nie?
Tak, można podjechać i, i, i przejechać się nawet, nie?
Jutro nawet, nie? Kto ze Śląska, to, to może... Tak, to może jutro się przejechać, bo jutro chłopaki, słyszałem, takie dni otwarte, będzie jedna testowa wersja, będzie można sobie ją pojeździć, nie?
Dokładnie.
No jest, jest, jest. No to co, słuchajcie, my tutaj się już zbieramy, bo się ciemno robi. Widzicie, zaczęliśmy nagrywać szybko, bo szybko, wiecie, jak to w tych czasach. Każdy się śpieszy, piątek, weekend. Tomek to już się w ogóle śpieszy, jedzie oblewać. Swój zakup już Mikołaja ma, Mikołaj już nie przyjdzie w tym roku.
Dokładnie. Nie. I chyba pod choinkę też nic nie będzie.
Więc, więc... Tak, ale Tomek chyba o tym kładzie już długo, długo myślał, z tego co, co pamiętam.
Tak, zastanaw- zastanawiałem się yy, i to, było do, to była dobra opcja według mnie.
No, dokładnie.
Zobaczymy, jak będzie się spisywał, ale przez to, jak wygląda, uważam, że no nie będzie z nim problemu.
Też mi się wydaje, że, że teraz mniej więcej, jeżeli chodzi o jakość, jest bardzo podobna. A chodzi też o te rozwiązania, nie? A tutaj mamy to rozwiązanie, którego na tą chwilę inne Chińczyki nie mają. Dlatego no, chciałem Wam jeszcze raz pokazać to, tego Loncina, bo uważam, warto też rozpatrywać się, oglądać inne różne ciekawe rozwiązania, jakie są na rynku, a w tej chwili to rozwiązanie jest fajne. Zobaczymy tutaj relacje, na pewno zdamy i może ja kiedyś w terenie pokażę, jak chłopaki jeżdżą i co ten quad po, po poradzi. A tym, to, tymczasem trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy Was.
Trzymajcie się, hej!
Hej, hej.